Na pewno nie jeden z was mierzy się z jakimś takim kłopotem w swojej głowie, bo jest zajawka na tworzenie muzyki, tworzymy muzykę, e, piszemy teksty, nagrywamy, wrzucamy to i, i to jest pierwszy krok w osiągnięciu jakiegokolwiek sukcesu, bo gdy nie ma zajawki, szczerze mówiąc, i robimy muzykę tylko, żeby zdobyć liczby, wyświetlenia, pieniądze, to gwarantuję wam, że bez zajawki to nie wyjdzie, bo po prostu em, zamęczy was to. Natomiast kiedy jest ta zajawka, to jednak pojawia się ten problem, że kurczę, robimy to i chcemy, żeby nas usłyszano, nie? Chcemy, żeby, nie, mo-, może niekoniecznie sto tysięcy osób, milion osób, ale żeby chociaż ten tysiąc osób nas usłyszał. I dzisiaj zastanowię się i powiem wam, jak, jaką strategię bym obrał i co bym zrobił, gdybym teraz startował totalnie od zera i miał zdobyć tysiąc słuchaczy. Na samym początku mojej drogi od zera do tysiąca słuchaczy. Co bym zrobił i też czego bym nie zrobił, żeby, żeby tych słuchaczy uzyskać. I pierwsza rzecz to jest to, czego bym nie zrobił. To, czego bym nie zrobił, to przede wszystkim nie wrzucałbym swoich kawałków na różne grupki typu promujemy się, rap, rap pod ziemię, e, czy na jakieś różne Discordy muzyczne dla artystów. Z jednego prostego powodu, że na tych Discordach nie ma słuchaczy, tam są tylko raperzy. Była taka historia, że jeden ziomek wrzucił tam swój kawałek, który był trzyminutową ciszą i czarnym ekranem i w komentarzach wszyscy pisali: super kawałek, mega mi się podoba, wejdź też do mnie. <laughs> To jest, to mi przypomina, jak piętnaście lat temu czy dziesięć lat temu na YouTubie wszyscy mówili sub za sub, sub za sub i, i każdy się subował w zamian za to, że wie, wiecie, nawzajem się ludzie subowali, nabijali sobie te suby, no ale nikt, nikt, te suby nie były aktywne, te suby były martwe, nikt tego, a, a tam nawet nikt nie wchodzi w te wasze filmiki, czy tam kawałki na YouTubie, więc, więc na pewno nie wysyłałbym na te grupki, to jest tylko upierdliwe, to tylko ludzi denerwuje, nie spamujcie swoimi kawałkami wszędzie, bo albo nie osiągniecie żadnego efektu, albo osiągniecie odwrotny skutek. Często też to spamowanie jest takie bezmyślne, że nawet jakby po prostu wchodzicie, wysyłacie, nawet nie powiecie, kim jesteście i tak dalej. Zaraz do tego zresztą przejdziemy. Drugą rzeczą, jeżeli chodzi o tworzenie muzyki, to jest e, tworzenie dobrej muzyki. Dlatego, że mm, tu jakby to może być oczywiste, ale żeby was przekonać jeszcze do tego, żeby się starać przy tej muzyce i żeby ona była dobra, e, załóżmy, że stworzymy jakąś treść, która dotrze do dziesięciu tysięcy osób.
I jeżeli nasza muzyka będzie słaba, jeżeli to, co zaprezentujemy w tej treści, będzie słabej jakości, to z tych dziesięciu tysięcy osób zostaną na przykład dwie czy trzy. A jeżeli to będzie fajne, dobre i ciekawe, to zostanie na przykład sto czy dwieście osób. Jakby chodzi o tę konwersję, tak? Bo to, gdzie my, do ilu osób my docieramy, to jest jedno, a ile osób z tych, do których dotrzemy, zatrzymamy przy sobie, to jest drugie. Więc czasami nawet lepiej dotrzeć do pięciu tysięcy osób i zatrzymać przy sobie dwieście, niż dotrzeć, dotrzeć do pięćdziesięciu tysięcy osób, a zatrzymać przy sobie stu. Dlatego ta jakość tych treści i wycelowanie ich, do czego zaraz przejdziemy, też jest bardzo ważne. Wycelowanie treści. Tutaj jest kolejny kroczek i wycelowanie tych treści polega na tym, żeby nie robić rzeczy, które są trendy. Serio, jakby może, możecie się zaraz łapać za głowę, Olek, co ty gadasz, przecież na trendach człowiek się wybije. Jest to trochę prawda, że na trendach człowiek się wybije, tylko jakby wy patrzycie na osoby, które wybijają się na trendach i myślicie sobie, o, ale fajnie, zrobił kupę wyświetleń, bo zrobił coś, co jest teraz popularne. Mamy, powiedzmy, e, tysiąc osób, które próbują się wybić na trendzie i ta konkurencja jest tak duża, że okej, wybije się jedna czy dwie i je zobaczycie i pomyślicie, ej, te dwie osoby wybiły się na tym trendzie. Ale czego nie widzicie, to nie widzicie dziewięciuset dziewięćdziesięciu ośmiu osób, które się nie wybiły na tym trendzie. Jakby w zupełnie jakby niewidoczny sposób nie widzicie tej konkurencji, no i, i przez to dużo bardziej według mnie opłaca się iść we własną niszę, gdzie nie macie konkurencji, czy macie dużo mniejszą konkurencję, robicie coś we własnym stylu. Jesteście w tym szczerzy, jesteście w tym sobą. Też łatwiej będzie wam coś takiego zrobić, w sensie może, może będziecie musieli poszukać tego własnego stylu, ale łatwiej będzie wam to zrobić, przyjemniej wam się to będzie robić i może słuchaczy będziecie zyskiwać mniej niż ci najwięksi, którzy z tych trendów się wybili, ale po pierwsze będą dużo bardziej lojalni słuchacze, a po drugie, e, mówię, będziecie omijać tę konkurencję, będzie wam dużo łatwiej tego słuchacza do, do siebie przyciągnąć, bo będziecie dużo bardziej autentyczni i będziecie robić to we własnym stylu. Jeżeli nie wiecie, jak znaleźć własny styl, odsyłam wam do, odsyłam was do filmu e, w opisie, gdzie naprawdę jakby rozłożyłem własny styl na części pierwsze i tam możecie się dowiedzieć bardzo dużo na temat jakby budowania własnego stylu i w jaki sposób go znaleźć, z czego on się składa. Ale ten własny styl, z tego też wynika jakość waszej muzyki i z tego też będzie wynikała kon- konwersja waszych treści po to, żeby tych słuchaczy zdobyć. Krok kolejny to jest e, wrzucenie jakichś treści. Oczywiście tam, gdzie robi się wyświetlenia.
Czyli, no nie ukrywajmy, TikTok, nie? W sensie może rolki na Instagramie, może shortsy na YouTubie, ale robimy jakiś numer, wrzucamy go oczywiście na platformy streamingowe, na Spotify'a, bo bez tego nie ma gry. E, I jak wrzucimy to na Spotify'a, mm, czyli hypujemy, ale bardziej jak jeszcze już po wrzuceniu, dobrze coś wrzucić i potem to hypować na początku swojej przygody, e, wrzucamy to na TikToka. Dajmy na to. I co pokazujemy na tym TikToku? Co ja bym pokazał na tym TikToku? Na pewno bym pokazał nie o, siemka, zrobiłem piosenkę, słuchajcie, tylko zrobiłbym coś, co tych ludzi przyciągnie, w sensie pokazałbym siebie bardziej, w sensie pokazałbym osobę, która stoi za tą muzyką, bo ludzie lubią słuchać, szczególnie kiedy idziemy w ten własny styl i tę autentyczność, ludzie lubią słuchać utworów, za którymi stoi człowiek. Więc fajnie by było zrobić, pomyśleć i stworzyć coś, co pokazuje nasze życie, naszą codzienność, którą potem przelewamy na te numery. Zrobić taki jakby trzeci wymiar tych utworów i e, właśnie pokazując ten backstage, pokazując te backstory, pokazując jakieś tam swoje prywatne e, przeżycia, swoje prywatne zajawki, pasje, pokazując, kim jesteśmy, zachęcimy w ten sposób do naszej muzyki, bo zastanów się jakby, kogo muzyka ci bardziej zainteresuje. Gościa, który ci po prostu się wyświetlił i mówisz, żebyś jej posłuchał, czy gościa, który prezentuje ci coś fajnego ze swojego życia, uważa, że to jest ciekawe, że to jest jakieś interesujące, że to może cię zaskakuje i do tego robi muzykę. Więc wejdzie, wejdziesz w tę muzykę dużo, dużo prędzej niż w muzykę gościa, który po prostu jest e, jakąś tam buźką z TikToka, nie? Ja rozumiem, że wielu z was będzie miało takie cały czas przekłamane wrażenie, że to chodzi o to, żeby się pakować w trendy, ale tak jak mówię, wcześniej wytłumaczyłem wam, czemu pakowanie się w te trendy nie ma sensu, bo się pakujecie w ogromną konkurencję, gdzie stawka do wygrania jest ogromna teoretycznie, ale szanse na tę wygraną są minimalne. Więc y, szukajcie niszy, szukajcie jakby w swojej autentyczności czegoś fajnego i pokazujcie to na TikToku, pokazujcie to gdzieś na rolkach, pokazujcie to w miejscach, gdzie można dotrzeć do nowych ludzi, takich algorytmicznych, tak? Więc przyciągajcie ludzi tymi treściami do siebie i pokazujcie swoją muzykę. I, i tak bym to zrobił. Wy, może wam się to wydawać błahe, bo możecie sprowadzić to, co dzisiaj powiedziałem, do tego, że a, wystarczy TikToki robić, okej, to przecież to wiedziałem. Niby tak, ale jeżeli wgryziecie się w to, co ja tutaj mówię, to znaczy faktycznie po-, postaracie się o ten styl, o tę autentyczność, e, o jakość tej muzyki i pokażecie to backstory na TikToku i będziecie to robić, uwaga, regularnie, często, budując jakby, starając się zbudować ten zasięg, to uczciwość i sumienność w tym gwarantuje, że da wam efekt w postaci ludzi, którzy was zobaczą i stwierdzą, że jesteście spoko, bo zawsze się znajdzie ktoś, kto stwierdzi, że jesteście spoko, jeżeli wy będziecie, będziecie autentyczni. Nie? I ostatnią rzeczą, ostatnią rzeczą, trochę z innej bajki, trochę też, żeby was zaskoczyć, a propos zdobywania tych słuchaczy, Są kolaboracje, do których mocno zachęcam, ale nie w taki sposób, jak myślicie, bo zaraz sobie pomyślicie, ale w jaki sposób ja mam z kimkolwiek zrobić kolaborację, w sensie bardziej znanym ode mnie. Nie mówię, żebyście nagle się pchali do osób, które są znane, popularne, ale na przykład wy macie dziesięciu słuchaczy, a znajdujecie kogoś, kto ma dwieście czy trzysta słuchaczy i idziecie do niego po kolaborację, po współpracę, uderzacie do niego. I w jaki sposób? Po pierwsze, wydaje mi się, że osoby, które mają dwieście, trzysta, czterysta słuchaczy, są na tyle niszowe same w sobie, że chętnie słysząc waszą dobrą muzykę się na to zgodzą, ale jeżeli nie, to pamiętajcie, że dobrze jest mieć tym osobom co zaoferować. Ja o tym też powiedziałem dużo w tym filmie, do którego odsyłam w opisie, a propos stylu i tak dalej, także koniecznie go obejrzyjcie, jak go nie widzieliście jeszcze, ale chodzi mi o to, że zaoferowanie komuś zrobienia wspólnego kawałka to jest coś bardzo powszechnego w momencie, kiedy tych raperów i ta konkurencja i to wszystko jest ogromne. Ale są pewne umiejętności, typu robienie beatów, czy robienie miksu i masteringu, które możecie zaoferować, a które mało osób tak naprawdę umie. E, musicie się ich nauczyć, o tym mówię też właśnie w tym filmie, e, do którego odsyłam, ale te kolaboracje to jest kolejny, jeszcze kolejny kroczek w przybustowaniu się i pójściu o krok dalej, w sensie taka wymiana. Ja ci zrobię to, a ty może się do mnie dograsz, ale też na takiej zasadzie międzyludzkiej. E, hej, e, ja jestem taki, coś tam dla ciebie zrobię, zapoznamy się, e, przybijemy piątkę, zagramy razem w Fortnite'a czy w Robloxa, nie wiem, co się teraz gra. E, I zakolegujemy się i dojdzie do jakiejś współpracy fajnej potem i zawsze razem jakby raźniej się rozwijać można. E, Także do tego, do tego bardzo mocno was zachęcam, ale też przede wszystkim też te TikToki i bycie aktywnym w mediach społecznościowych, pokazując siebie. Nie mówię, że odzierając się z prywatności, ale pokazując siebie i tło do swojej muzyki, nadaje temu trzeciego wymiaru i pozwala przyciągnąć czymś innym niż muzyka. Bo to, co wy myślicie, to jest fakt, że muzyka, muzyka, muzyka i że tylko robicie kawałki, które są klonem innych kawałków i wysyłacie je na grupki dla innych ludzi, którzy robią kawałki, spamujecie tym i to do niczego nie doprowadzi, nie? Muzyka to jest jedno, to jest jakby powiedzmy produkt finalny, można powiedzieć, coś takiego, ale w dzisiejszych czasach, czasach influencerów, można powiedzieć, no ludzie chcą person. I bądźcie personą w pewnym sensie. Bądźcie po prostu personą, reprezentujcie coś więcej niż to, że stękacie do bitu. I to dużo bardziej jest wam w stanie zapewnić słuchaczy. To stękanie do bitu niech będzie dobre, ale niech też coś za tym stoi. Pozdro.